No dobra, idziemy do ciekawego miejsca. Mam nadzieję, że będzie otwarte. W roku 95 Kobe zostało zrównane z ziemią przez jedno z najpotężniejszych trzęsień ziemi umiejscowionych bezpośrednio pod miastem. Wydarzenie zostało nazwane mianem Wielkiego Trzęsienia Hanshin Awaji i osiągnęło moc 6,9 w skali JMA, czyli skali Japońskiej Agencji Meteorologicznej. Skala ta za maksymalną wartość przyjmuje 7 i wrzuca do niej wszystkie legendarnie potężne trzęsienia ziemi. Trzęsień tej klasy jest kilka rocznie. W historii świata były już przypadki trzęsień mocniejszych i zdecydowanie bardziej niszczycielskich niż Hanshin Awaji, ale zazwyczaj wydarzają się one na pełnym oceanie i stwarzają niebezpieczeństwo tsunami. Trzęsienie w Kobe uderzyło w centrum miasta o 5 nad ranem, gdy wszyscy jeszcze spali. Był to najpotężniejszy wstrząs od 1923 roku i w 20 sekund zmienił historię miasta na zawsze. Śmierć poniosło ponad 6000 osób. Ale to nie sama liczba ofiar opisuje horror tego wydarzenia. Najgorsze miało przyjść w kolejnych tygodniach. Dzisiaj wybieramy się do muzeum tego wydarzenia i w trakcie tej podróży postaram się wam trochę o tym opowiedzieć. Japonia nie jest jednorodna. Wschód i zachód różnią się odrobinę kulturowo, w szczególności południowe krańce wyspy mają burzliwą historię i kompletnie inne kontakty międzynarodowe kształtowały rozwój miast przez ostatnie kilkaset lat. Zachód często jest określany przez samych Japończyków jako swojski i przyjazny. To ostatnie dotyczy również Osaki, w szczególności Kobe, Hiroshimy i Nagasaki. Co je wszystkie łączy? Tragedia. O ile skala zniszczeń przy bombie atomowej jest inna niż ta w Kobe, tak tragedia dotykająca każdego mieszkańca miasta wystawia całe pokolenia na próbę, której się nie zapomina. Tak jak i weteran nie zapomina przeżyć z pola walki, tak i większość mieszkańców Kobe do dziś dzień pamięta dobrze, co działo się po samym trzęsieniu ziemi. Trzęsienie było na tyle mocne, że doprowadziło do zawalenia setek budynków i nadziemnych arterii transportowych. Kobe do tego jest bardzo specyficznym miastem. W dotychczasowych filmikach wspominałem, że jest to miasto budowane na planie parówki, ściśnięte z jednej strony wodą, a z drugiej wysokimi górami. Zjazd z gór do morza rowerem trwa jakieś 10 minut, więc mowa tutaj o bardzo wąskim i bardzo długim mieście. Wzdłuż niego poprowadzone są dwie, czasem trzy arterie komunikacyjne o dużej przepustowości. Reszta uliczek to typowe uliczki mieszkalne, gdzie nie ma nawet odgraniczonych chodników. Wszystkie te drogi zostały zablokowane gruzami budynków i wiaduktów w kilkudziesięciu miejscach. Połączenia kanalizacyjne i elektryczne zostały odcięte w tysiącach innych miejsc na długości kilkudziesięciu kilometrów.
W mieście nie było dostępu do słodkiej wody. I to właśnie kształt miasta i tragiczne umiejscowienie naturalnych przeszkód wodnych i górskich sprawiły, że mieszkańcy miasta Kobe stali się więźniami, do których nie można było się dostać w sposób zmotoryzowany. Akcja pomocy miastu trwała aż 3 miesiące. Tysiące ludzi bez dachu nad głową to problem do przejścia poprzez wykorzystanie zwykłej siły roboczej. Dostarczenie słodkiej wody i pożywienia było za to ogromnym problemem. Ludzie chodzili po budynkach, szukając w opuszczonych łazienkach pozostawionej wody w wannach. Higiena była tragiczna, dostawy pożywienia docierały z ogromnym opóźnieniem. Samo Kobe miało 1,5 miliona mieszkańców. Aby w 3 miesiące odgruzować i zabezpieczyć zniszczenia, przybyło 1,2 miliona wolontariuszy z całej Japonii. Taka akcja nie wydarzyła się dotąd nigdy na świecie, ale to właśnie wysoka gęstość zabudowy i zaludnienia była przekleństwem Kobe. Wydarzenia te doprowadziły do opracowania pierwszych na świecie procesów zmasowanej ewakuacji wielomilionowych miast w Japonii, których działanie 2 dekady później mogliśmy obserwować przy ewakuacji wokoło Fukushimy. Pierwszy raz w Japonii pojawiły się również międzynarodowe układy opieki nad sierotami w momentach kryzysu. Ciekawostką jest, że w muzeum, jak tylko starsi wolontariusze dowiedzieli się, że jestem z Polski, miałem praktycznie ciągłą eskortę dwóch 70-latków, którzy łamanym angielskim próbowali mi dziękować za to, że Polska jako jeden z niewielu krajów przyjęła w opiekę sieroty z tamtego okresu, odciążając zarazem zespoły ratunkowe w Kobe. Ku mojemu zdziwieniu wzmianka o Polsce była mocno zaakcentowana w materiałach muzealnych, bo okazało się, że praktycznie nikt z Europy nie był zainteresowany przyjęciem dzieci tak dalekich kulturowo na nieokreślony wówczas czas. Polska jednak od czasów II wojny światowej posiadała z Japonią wyjątkowo dobre relacje. Wiemy już, że samo trzęsienie ziemi nie należało do najmocniejszych, jakie dotknęły ziemię. Ale jak wygląda to na skali Richtera? W przypadku trzęsienia w Kobe mieliśmy 20 sekund wysoko zharmonizowanych wstrząsów poprzecznych o amplitudzie kilkudziesięciu centymetrów. Jak się okazało, było to wystarczająco zabójcze, żeby podcinać piętra budynków i przewracać wiadukty. To trzęsienie ziemi wchodzi prawdopodobnie na początek siódemki w skali Richtera. Mamy jeszcze ósemkę i dziewiątkę, które są mocno skorelowane z momentem sejsmicznym. Gdy wyobrazicie sobie zakres ruchów trzęsienia w Kobe jako dużego arbuza, to trzęsienie Tohoku odpowiedzialne za katastrofę w Fukushimie byłoby kulą, której nie zmieścimy w salonie dużego mieszkania. Średnica kilku metrów. Było to trzęsienie osiągające najwyższy stopień skali. To jest ten stopień skali, w którym architekci śmieją się z bezradności, a pisarze muszą zajrzeć do fantastyki i anime, aby znaleźć sposoby na opisanie tego, jak wyglądałoby takie trzęsienie na lądzie. W przypadku dziewiątki to wygląda kompletnie inaczej. Przy takich uskokach teoretycznie idąc chodnikiem możemy nagle dostać w twarz całym budynkiem. Wewnątrz swojego mieszkania może nas staranować ściana, zanim jeszcze zdążymy upaść od wstrząsu. Każde drgnięcie takiej siły ścina piętra budynków jedno po drugim, ścierając ludzi na proch. Tej siły trzęsienia zdarzają się kilka razy na epokę i dotąd zdarzały się tylko pod wodą. To nie jest pytanie, czy takie trzęsienie ziemi pojawi się pod miastem.
Pytaniem jest, kiedy to się wydarzy. Tego typu trzęsienia ziemi mogą doprowadzić do śmierci setek tysięcy osób w przypadku uderzenia w aglomerację Tokio lub Osaka. Wizja bardzo mało optymistyczna. Ale mimo to Kobe po 25 latach od tragedii jest cudownie gościnnym miastem, gdzie większość mieszkańców pamięta te kilka miesięcy wspólnej pracy przy odbudowie własnego domu. No i to było warte zobaczenia i zdecydowanie warte tych 600 jenów, ponieważ zdarzyło się to nie tak dawno temu. To jest dużo materiałów i co więcej, widać, że Japończycy naprawdę zrobili statystyki. Mają procentowo podane nawet wartości, kto z jakich toalet skorzystał. Tak jakoś się złożyło, że tutaj większość mieszka starszych osób. To są takie przedmieścia Osaki, więc niewiele rąk do pracy i elektryczności nie ma, wody bieżącej nie ma, wody pitnej nie ma. Tak kilka miesięcy przeżyć bez dachu nad głową, mając jakiś prowizoryczny namiot w zimie. Oni mają tu śnieg w zimie. Po wyjściu z muzeum czuje się wielki kontrast pomiędzy tym, co miasto przeszło nie tak dawno temu, a tymi spokojnymi uliczkami pełnymi przyjaznych twarzy. Kobe od zawsze wydawało mi się wyjątkowym miastem. Możliwe, że to właśnie to trzęsienie ziemi i niedawna przebudowa infrastruktury wpłynęły na to. Zdaje się, że długotrwałe przeżycie zmieniło klimat panujący w mieście. Planowanie kryzysowe zmieniło się za to w całym kraju. Kobe w tej chwili posiada rezerwowe zbiorniki słodkiej wody ukryte wysoko w górach za szeregiem tam i zaworów. W razie kataklizmu ze zbiorników można odprowadzić słodką wodę za pomocą gumowych rur, które powinny przetrwać największe wstrząsy. Główny zbiornik został umiejscowiony również przy przecięciu się trzech dużych strumieni górskich, które w razie czego będą przekierowywane, aby dopełniać stan wody. Arterie komunikacyjne zostały poszerzone i nowe wiadukty są zbudowane w taki sposób, że jeżeli przewrócą się mimo zabezpieczeń, to wszystkie na jedną stronę jezdni, pozostawiając drugą połowę drogi przejezdną. Ale przede wszystkim to ludzie się zmienili. Akcje ratunkowe, w których bierze udział ponad milion ludzi? Checked. Japońska solidarność w trybie kryzysu? Sprawdzona. Zdolność szybkiej odbudowy miasta, nie zapominając o wpisaniu wydarzenia do historii miasta? Udało się. Tak jak u nas w Polsce wymierają ostatni z żyjących świadków naszych najczarniejszych historii, nie wliczając w to horrorów bolszewickiej bezpieki oczywiście, tak w Kobe praktycznie każdy dorosły człowiek w wieku 40 lat wzwyż został ukształtowany tym wydarzeniem. Niezwykle ciekawa historia, która sprawiła też, że znalazłem nowy pomysł na wycieczkę w Kobe. Tak się składa, że ten największy zbiornik retencyjny, o którym wspominałem, znajduje się niedaleko. Dlatego zapraszam wkrótce na kolejny kawałek vloga potułaczkowego, gdzie dotrzemy z Maćkiem do tamy, po drodze zwiedzając kilka niezaplanowanych miejsc.